Siemanko moi drodzy, cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony C D X, a to jest kolejny odcinek waszej ulubionej serii, czyli Stanowisk Widzów, w której to co odcinek oceniam pięć stanowisk z naszej wesołej grupki na Facebooku, którą macie w opisie. Kolejnych piętnaście odrzucam, bo ktoś nie spełnił wymagań, na przykład nie dodał żadnego zdjęcia z dziennym światłem i oczywiście ze stanowiska, które się już dostaną, poddaję lekkiej analizie krytycznej. A także oczywiście co odcinek zachęcam was do zostawienia łapki w górę oraz zasubskrybowania tego kanału, żeby nie przegapić żadnych filmów i też żeby tych filmów mogło być więcej, bo taką właśnie mamy zasadę. A także oczywiście zapraszam was do naszego sponsora. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest Opera G X, czyli przeglądarka stworzona od podstaw tak, żeby sprostać wymaganiom najbardziej wymagających graczy oraz power userów. Mega mi się na przykład w tej przeglądarce podoba funkcja G X Control, która pozwala osobom ze słabszymi komputerami na ograniczenie używanej pamięci RAM oraz procesora według własnego widzimisię. Możemy też dzięki tej opcji ustawić limit na zużycie internetu, co zdecydowanie przyda się osobom ze słabym łączem, które chciałyby na przykład grać w jakieś gry z koopem. Dla mnie mega przydatną okazała się też integracja tej przeglądarki z różnymi mediami społecznościowymi, takimi jak Twitch, Instagram czy Discord, dzięki czemu wszystkie social media mam spakowane w jednym miejscu. Mamy też tutaj oczywiście G X Corner, czyli miejsce, gdzie możemy znaleźć kalendarz największych premier growych wraz z całą masą darmowych gier. Natomiast nową funkcją G X, o której nigdy wcześniej wam nie mówiłem, a którą jestem mega zajarany, jest wymuszenie dark mode'u na stronach, którego tak naprawdę natywnie nie obsługują, dzięki czemu przeglądarka chroni nas przed flashbangiem na twarz, kiedy tylko na przykład o trzeciej w nocy przeglądamy sobie jakieś dziwne strony. Wszystko to opakowane w nowoczesny design możemy całkowicie dostroić pod siebie, a także zmienić całą masę ustawień graficznych. Mamy tu też darmowego wbudowanego V P N-a oraz całkiem niezłego adblocka, przez co wydaje mi się, że zdecydowanie warto pochylić się nad tą przeglądarką na dłużej. Zresztą, co ja wam będę gadał, przetestujcie sobie sami, linka macie w opisie i gwarantuję wam, że się nie zawiedziecie. I uwaga, tutaj mała nowość, przeglądarkę możecie pobrać zarówno w wersji na komputery, jak i na telefony z systemem Android bądź iOS. No i przechodząc już do dzisiejszych stanowisk, na miejscu piątym mamy Antka Mercika z jego naprawdę całkiem ciekawym stanowiskiem budowanym od około dwóch lat, które służy mu głównie do montażu, grafiki oraz grania w gry. Całkiem ciekawie to zdecydowanie wygląda, natomiast już na samym początku troszkę kolegę zganię za wystrój pokoju, który zdecydowanie odwraca uwagę od tego, co jest na stanowisku najważniejsze, czyli peryferiów, monitorów i komputera. I tutaj chodzi mi głównie, aczkolwiek nie tylko, o tapetę na ścianie, która niestety jest strasznie pstrokata i wzorzasta, a to są dwie rzeczy, które zdecydowanie nie pomagają zwrócić uwagi na stanowisko, tylko wręcz odwrotnie. Także wiem, że tutaj ta tapeta mogła być po prostu zastana w pokoju, natomiast tak czy siak wolę o tym wspomnieć. A przechodząc już do samego stanowiska, mamy tutaj naprawdę całkiem ok peryferia. Między innymi myszkę S P C Gear Lynx, klawiaturę Krux Atax Pro R G B, podkładkę Fury Challenger, które nie są wiadomo najlepszym modelem świata, ale lepsze to niż nic. Następnie mamy kamerkę internetową Logitech C dziewięćset dwadzieścia, mouse Bungee od Razera oraz dwa monitory Acer K G dwa pięć jeden Q. Całkiem fajnie tutaj zawartość biurka wygląda. Niestety o samym biurku już nie mogę tego samego powiedzieć. Po prostu tapeta, stanowisko i biurko na tym stanowisku są z trzech różnych światów i totalnie to do siebie moim zdaniem nie pasuje. Dlatego przez kwestie wizualne temu stanowisku troszkę punktów odciąłem. Natomiast myślę, że cały czas na przykład mamy tutaj całkiem ciekawy komputer, któremu samemu z siebie należałoby się zdecydowanie miejsce wyższe aniżeli miejsce piąte. I mamy w tym komputerze między innymi R T X dwa tysiące sześćdziesiąt, A M D Ryzen pięć trzy tysiące sześćset, na płycie głównej Asus B czterysta pięćdziesiąt plus z S S D-kiem na N V M E od X P G, szesnastoma gigabajtami RAMu oraz chłodzeniem Silentium P C Fera trzy. Bardzo ładnie się ten komputer prezentuje i zapewne prezentuje też bardzo dobrą wydajność w grach, a zamknięty jest w budowie Phanteks P czterysta Eclipse, której ja jestem osobiście naprawdę dużym fanem, także za to również plusik, a z minusików, jak mówiłem, głównie wygląd tego stanowiska mnie odrzuca i można byłoby to zrobić tak, żeby wszystko do siebie pasowało naprawdę niskim kosztem, także Antek polecam nad tym pomyśleć, bo widać, że zarówno umiesz zbudować setup, jak i też chcesz zrobić naprawdę ładne zdjęcia, bo to po zdjęciach komputera na tym setupie od razu widać. Propsik też za zdjęcie zwierzaka, to jest zawsze fajny, słodziutki dodatek, no i myślę, że to stanowisko ogólnie mogę umieścić na dzisiejszym miejscu piątym. Idąc natomiast dalej do dzisiejszego miejsca czwartego, mamy setup Błażeja Malcherka. Nazywa się on swoją drogą dokładnie tak samo jak moja wychowawczyni w pierwszej klasie i czternastoletni Błażej przedstawia nam swój setup, który buduje od lat dwóch. Jest jeszcze tutaj według niego sporo rzeczy do poprawy, natomiast moim zdaniem naprawdę jest to całkiem niezłe stanowisko, które zdecydowanie chcę podjąć na odcinku. Począwszy może tym razem od komputera, mamy tutaj i dziewięć dziewięć tysięcy dziewięćset K, jeżeli chodzi o C P U, czyli naprawdę zaczynamy z wysokiego C. Potem mamy R T X dwa tysiące siedemdziesiąt, szesnaście gigabajtów RAMu oraz płytę główną Asus R O G Strix B trzysta sześćdziesiąt F Gaming. Procesor jest tutaj również chłodzony cieczą poprzez I O dwieście czterdzieści milimetrów od Cooler Mastera Master Liquid Light, no i całość jest zamknięta w budowie S G jeden T G. A mówię tutaj na samym początku o komputerze głównie dlatego, że jest on naprawdę dosyć porządnie wyeksponowany na środku biurka, co zdecydowanie jak dla mnie naprawdę działa na plus i pasuje tutaj ten komputer jak ulał. Polecałbym tylko zaślepić te trzy otwory z tyłu obudowy, gdzie coś było włożone do slotu P C I Express, natomiast potem chyba kolega się z tego czegoś rozmyślił, bo po prostu lepiej to wygląda i mniej kurzu dostaje się przez to do obudowy. Natomiast już odchodząc do tego komputera, mamy tutaj również całkiem ciekawe peryferia, między innymi stu czterdziestoczterohercowy monitor jedna milisekunda czasu matrycy od Acera, następnie mamy słuchawki Corsair Void Pro R G B Elite, klawiaturę Motospeed K sześćdziesiąt jeden R G B. Jest to klawiatura sześćdziesiąt procent, czyli pozbawiona większości przycisków funkcyjnych oraz panelu numerycznego, a także standardowych strzałek. Całkiem fajne rozwiązanie i widzę, że coraz więcej osób w Polsce się na coś takiego decyduje, także tutaj myślę, że plusik oraz również plusik oczywiście za myszkę, którą ja bardzo często polecam w tej serii, czyli Logitech G pięćset dwa Hero. Ja akurat bardziej polecam wersję Lightspeed, która jest bezprzewodowa dodatkowo, natomiast no G pięćset dwa to jest klasa sama w sobie, jeżeli chodzi o myszki, przynajmniej jeżeli macie takie preferencje, jeżeli chodzi o gryzonie jak ja. No i na koniec podkładka Keylife, jakaś tam, kolega nie wie dokładnie jaka, ja też nie jestem w stanie niestety jej zidentyfikować, natomiast wygląda bardzo, bardzo spoko. Tak samo zresztą jak podświetlenie tego stanowiska i tutaj mamy naprawdę bardzo fajną synergię fioletowego podświetlenia z białą ścianą znajdującą się z tyłu i najlepiej właśnie moim zdaniem, jeżeli budujecie stanowisko i chcecie, żeby było, tak powiem, uniwersalne i ponadczasowe, jak to na polskim mówimy, czyli żeby mogło się sprawdzić w jak największej ilości kolorystyk, to to dawajcie po prostu białą ścianę z tyłu, podświetlcie ją LEDami R G B i macie szesnaście milionów kombinacji kolorów, które możecie wykorzystać. Także polecam, pozdro sześćset dla kolegi, bo naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Troszkę bym tutaj tylko kabli ogarnął, ale poza tym wydaje mi się, że jest to naprawdę bardzo znośny setup, który ląduje na dzisiejszym miejscu czwartym. Następnie lecąc dalej do miejsca trzeciego mamy naprawdę przepiękne stanowisko, na którym niestety kolega na niektórych zdjęciach powyłączał monitory. Totalnie nie rozumiem dlaczego i przypominam wam, że jeżeli wrzucacie swoje setupy, to miejcie włączone monitory na wszystkich zdjęciach, bo po prostu wygląda to lepiej. Natomiast przechodząc już do samego stanowiska, jak już dobrze pewnie wiecie, mamy tutaj dwa monitory w postaci A O C dwadzieścia cztery G dwa U, jeżeli chodzi o monitor główny, oraz L G Flatron W dwa dwa trzy cztery S, jeżeli chodzi o dodatkowy. Fajnie, że mamy tutaj również uchwyty gazowe przyczepione do ściany, jeżeli chodzi właśnie o te monitory i też coś, o czym wspominam chyba w każdym odcinku od dwóch sezonów, czyli maskownica do kabli również tutaj zagościła, żeby ładnie ukryć tam kabel sygnałowy i zasilający od obu tych monitorów. Także tutaj duży plusik dla zarządzania kablami na tym stanowisku i też kolejny duży plusik za oświetlenie, które naprawdę bardzo ładnie wygląda. Fajnie, że kolega dopasował wszystko do tapety. Nie wiem, czy to jest kwestia monitorów, czy po prostu to tak fajnie wygląda naturalnie. Natomiast duży propsik również za to i myślę, że przejdziemy sobie w końcu do całej reszty peryferiów. Między innymi może zaczniemy sobie tym razem od fotela Diablo X jeden dwa zero, który jest naprawdę całkiem wygodnym fotelem, może troszkę przepłaconym, ale cały czas naprawdę bardzo wygodnym. No w przypadku Diablo troszkę jednak płaci się za tę markę. Następnie na biurku mamy myszkę SteelSeries Rival sześćset, klawiaturę S P C Gear G K sześćset trzydzieści oraz mouse bungee od Genesisa razem z podkładką Krux Space X X L, które tworzą naprawdę bardzo fajną, harmonijną całość, której ja jestem wielkim fanem. I jestem też wielkim fanem tego, że jeżeli zgasimy podświetlenie L E D ami, to to stanowisko potrafi być naprawdę minimalistyczne, żeby nie powiedzieć monochromatyczne i tworzy bardzo fajne, spójne wrażenie. Kolega także pisze, że chciałby niedługo wymienić monitory na zupełnie inne modele, które będą równe sobie, to znaczy jeden monitor będzie taki sam jak drugi i jest to moim zdaniem również bardzo fajna decyzja, bo to zdecydowanie lepiej wygląda, jeżeli takie monitory znajdują się obok siebie. Natomiast przejdźmy sobie jeszcze do komputera, który może być lekkim zaskoczeniem dla niektórych z was, ponieważ Adrian ma procesor znany z bardzo wielu gotowców kupowanych na Allegro, czyli mojego ulubionego Ryzena pięć dwa tysiące sześćset. Do tego B czterysta pięćdziesiąt Aorus Elite, jeżeli chodzi o płytę główną, i tutaj nie mogę się absolutnie przyczepiać. G T X szesnaście pięćdziesiąt super, jeżeli chodzi o kartę graficzną oraz S S D dwieście czterdzieści gigabajtów wraz z H D D pięćset. No nie jest to za dużo przestrzeni, ale powiedzmy, że okej. Fajnie, że kolega ma bardzo solidne biurko wykonane przez stolarza, jak i również bardzo ładną obudowę od Kruxa. No i myślę, że całe to stanowisko, pomimo tego, że komputer nie jest jakiś najmocniejszy, zasługuje zdecydowanie na dzisiejsze miejsce trzecie, bo jest naprawdę schludnie zrobione, funkcjonalne oraz sam bym się go naprawdę nie powstydził. Także Adrian ląduje na dzisiejszej trójeczce, a na miejscu drugim dzisiejszego odcinka mamy naprawdę kocura, czyli stanowisko Kuby Majewskiego. I uwaga, moi drodzy, bo jest to naprawdę gamingowa jaskinia. Kuba Majewski, A K A Verso, dobrze, że nie Wersow, prezentuje nam swoje stanowisko, które kompletuje chyba od początku swojej kariery związanej z szeroko pojętą informatyką, czyli od około dziesięciu lat, także mamy jedno ze starszych stanowisk na naszej grupie, które przybierało wiele form, ale aktualnie kolega jest z niego naprawdę bardzo zadowolony i według niego to stanowisko jest absolutnie gotowe do pokazania szerszemu gronu, także przejdźmy sobie do tego, co my tutaj dokładnie mamy. Jest to absolutnie już od pierwszego wejrzenia, mogę to wspomnieć, gamingowa jaskinia, w której mega dużo się dzieje, a jednocześnie jest mega mało światła takiego białego, co jest dosyć mocnym zaskoczeniem, natomiast absolutnie to się nie łapie pod regułę grupy mówiącą, że stanowisko musi być w świetle dziennym, ponieważ ta reguła została stworzona po to, żebyście nie wrzucali zdjęcia, jak jest całkowita ciemność, a tutaj na zdjęciach wszystko bardzo ładnie widać, także myślę, że przepuszczam. No i zdecydowanie pierwszy props należy się za wszelkiego rodzaju metalowe tabliczki i płytę główną powieszone na ścianach. Przemozarnie to wygląda tak samo zresztą jak podkładka pod myszkę od Novel Keys, zrobiona we współpracy z Random Frankiem P, czyli moim, można tak powiedzieć, angielskim odpowiednikiem na YouTubie, która co prawda kosztuje trochę pieniędzy, ale jest naprawdę jedną z ładniejszych podkładek, jakie mogę sobie wyobrazić, także duży plusik za nią. A jeżeli już przy niej jesteśmy, to na niej znajdują się między innymi myszka Razer Viper Ultimate z mouse dockiem, czyli coś, co naprawdę myślę, że spokojnie mogę polecić, jeżeli macie naprawdę fajny budżet i chcecie kupić dobrą myszkę, no to oczywiście na początku polecam wam G pięćset dwa, natomiast Viper Ultimate z mouse dockiem również jest bardzo spoko opcją, Jeżeli chodzi o mysz bezprzewodową. Następnie mamy Huntsmana Mini Mercury White, jeżeli chodzi o klawiaturę i tutaj niestety znowu pojawił się ten sam błąd, to znaczy myszka na stanowisku jest czarna, a klawiatura jest biała, co nie wygląda praktycznie nigdy dobrze i w tym przypadku raczej wolałbym, żeby mysz była biała, natomiast no wiadomo, jeżeli kolega miał ją już wcześniej, to nie będzie jej specjalnie wymieniał, ale z tego co wiem, można na tę myszkę kupić sobie skórkę, także polecam sobie to przemyśleć. Potem jeżeli chodzi o słuchawki, mamy HyperXy Cloud Alpha, bardzo fajny wybór, tak samo jak fajnym wyborem jest M V siedem od Shure'a, jeżeli chodzi o mikrofon, jeśli ktoś lubi charakterystykę mikrofonów dynamicznych, takich jak ten, to zdecydowanie jest to wybór dla niego i myślę, że mogę tutaj do tej pory dać bardzo dużą okejkę, a będzie jeszcze lepiej, moi drodzy, kiedy przejdziemy do komputera, który zasila dwa monitory na tym stanowisku. Ale zanim to zrobimy, warto byłoby jeszcze skupić się na monitorach właśnie, czyli dwóch modelach BenQ G W dwa dwa osiem zero podkręconych do siedemdziesięciu siedmiu herców. Nie wiem, czemu ludzie podkręcają tak bardzo wyśrubowanie monitory. Ja bym troszeczkę chociaż o dwa herce zszedł i miał bardziej stabilny obraz, bo wiem, że podkręcone tak na siłę monitory potrafią po jakimś czasie troszeczkę gorzej działać, także nie polecam aż tak bardzo szarżować, ale monitorki są to jak najbardziej, myślę, że okej, no powiedzmy, że są znośne, a zdecydowanie bardziej niż znośny jest komputer na tym stanowisku, który już od jakiegoś czasu wam zapowiadałem, że przedstawię i jest to, uwaga, P C z R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Super Gaming X Trio, oczywiście od M S I, na gigabajcie X pięćset siedemdziesiąt Aorus Pro, jeżeli chodzi o Mobasa, i tę kartę graficzną mamy również sparowaną z przepotężnym procesorem A M D Ryzen dziewięć pięć tysięcy dziewięćset X, chłodzonym przez I O z dwoma wentylatorami po sto czterdzieści milimetrów każdy, czyli Silentium P C Navis A R G B. Następnie mamy jeszcze trzydzieści dwa gigabajty pamięci RAM oraz oczywiście przepiękną obudowę X P G Battle Cruiser White, która dodatkowo została przeozdobiona customowymi kablami koloru białego od Thermaltake'a, także tutaj big okejka ode mnie i myślę, że ten komputer no mówi sam za siebie, zarówno jeżeli chodzi o wygląd, jak i wydajność. No spójrzcie, jak to przepięknie pasuje do tapety, którą kolega ustawił. Jestem naprawdę dumny z tego, że takie ładne stanowiska wrzucacie na grupę i to jest dopiero, moi drodzy, miejsce drugie, bo pierwsze miejsce dzisiaj absolutnie rozwala system chyba pod każdym możliwym względem, ale to na spokojnie, najpierw Kubie bardzo serdecznie pogratuluję udziału w dzisiejszym odcinku oraz zostawię jego stanowisko na miejscu drugim i już teraz możemy sobie spokojnie przejść do miejsca pierwszego. A na dzisiejszym miejscu pierwszym mamy chyba najbardziej wykokszony komputer, jaki od dawna widziałem na naszej wesołej grupie na Facebooku i to naprawdę, moi drodzy, nie są słowa rzucane na wiatr, bo spójrzcie proszę sami na niego i powiedzcie, że nie jest to najbardziej powalony build, jaki widzieliście od dawna. No moim zdaniem jest to absolutnie topka, jeśli chodzi o całą Polskę w kwestii komputerów i z chęcią bym od tego komputera zaczął, ale zacznijmy najpierw od tego, kim jest autor tego stanowiska. Daniel, znany także jako Strixo Gamer bądź Papa Strix, przychodzi do nas ze swoim projekcikiem, który powstaje od dobrych kilku miesięcy w związku z cenami podzespołów, jak i problemami z dostawami niektórych z nich. Stanowisko to ma nie tylko przepiękny komputer, do którego zaraz przejdę, ale także naprawdę potężne monitorki i inne peryferia, także od nich może sobie tutaj zaczniemy. Jeżeli chodzi o główne peryferia, no to mamy tutaj oczywiście klawiaturkę, jest to Roccat Vulcan sto dwadzieścia jeden AIMO, Roccat Kone AIMO Remastered, jeżeli chodzi o myszkę, oraz podkładka Roccat Sense X X L Pure Black. I widać tutaj, że właściciel stanowiska jest fanem Roccata, do czego ja się absolutnie nie przyczepiam, jest to jak najbardziej firma jak każda inna. Pomimo tego, że nie pałam do niej jakoś sympatią, no to spoko, Roccat może być. No i idąc dalej, mamy też jedno z lepszych akcesoriów, jakie Genesis kiedykolwiek wypuścił na rynek, jedno z niewielu, które polecałbym do takich high-endowych setupów, czyli Vanad siedemset pięćdziesiąt, jeżeli chodzi o mouse bungee. Wygląda on naprawdę znośnie, a poza tym ma wbudowany potężny hub U S B trzy zero i to z możliwością zasilania zewnętrznego, także tutaj nie pozostaje mi nic innego, aniżeli spropsować. Do tego mamy fajny zestaw słuchawek, wzmacniacza i korektora, czyli X P G M X H sześćdziesiąt wraz z Soloxem F trzydzieści, całkiem nieźle. Potem mamy Red Dragony G S siedemset, jeśli chodzi o głośniki, oraz mikrofon, o którym nigdy wcześniej szczerze nie słyszałem, czyli Newskill Calliope Radio Pro. Daj proszę daj mi znać, jak się sprawuje, bo jestem naprawdę bardzo mocno tego ciekaw. A tymczasem przed komputerem przejdę jeszcze do jednej bardzo istotnej rzeczy na tym stanowisku, czyli biurka tworzonego własnoręcznie z płyt oraz oklejanego również własnoręcznie, co jest naprawdę ewenementem na skalę całej grupy. I jeżeli ten komputer i niesamowite po prostu high-endowe peryferia wam nie wystarczają, to mamy tutaj także to oraz dwa naprawdę potężne monitory. Po pierwsze trzydziestodwucalowego M S I Optixa M A G trzy dwa dwa C Q R plus, tysiąc czterysta czterdzieści p na matrycy V A, sto sześćdziesiąt pięć herców czasu odświeżania. No i jako drugi monitor mamy M S I Pro Series dwadzieścia siedem cali M P dwa siedem jeden, tylko tysiąc osiemdziesiąt p sześćdziesiąt herców, natomiast jako drugi monitor jest to bardzo spoko. I przechodząc płynnie jak masełko do komputera, mamy również w środku tego komputera kolejny monitor, a w zasadzie taki mniejszy panelik o rozdzielczości sześćset na tysiąc dwadzieścia cztery, który służy do wyświetlania wszystkich informacji związanych z wydajnością i działaniem komputera i wygląda to, moi drodzy, absolutnie super, no zresztą sami widzicie to samo co ja teraz, także absolutnie nie mam się tutaj do czego przyczepić. A uwaga, to jeszcze nie koniec, jeżeli chodzi o to stanowisko, bo uwaga, to jest jedna z bardziej niesamowitych rzeczy, jakie ostatnio widziałem na tej grupie, czyli w tym komputerze mamy chłodzonego cieczą R T X trzy tysiące osiemdziesiąt Ventus trzy X O C od M S I. I jest to rzecz naprawdę niespotykana, bo mało kogo po prostu w Polsce, no tak powiem, to prosto z mostu stać na taką kartę graficzną. R T X trzy tysiące osiemdziesiąt T I kosztuje teraz trzynaście tysięcy złotych, jeśli byście chcieli ją kupić. Są to absolutnie niemożliwe pieniądze. Natomiast pewnie kolega może sobie jakoś ten zakup usprawiedliwić, tak samo zresztą jak może sobie usprawiedliwić zakup całej reszty naprawdę wykokszonych komponentów, między innymi procesora Intel Core i dziewięć dziesięć tysięcy dziewięćset K G S, następnie Z czterysta dziewięćdziesiąt Maximus siedem Formula od Asusa, jeżeli chodzi o płytę główną, oraz Thermaltake'a Core P pięć i to skustomizowanej, jeżeli chodzi o obudowę. I ta obudowa to jest jedna z bardziej kosmicznych rzeczy, które na tym stanowisku szczerze mówiąc widziałem, bo jeżeli na nie spojrzycie, to naprawdę jest tutaj na co popatrzeć. Nawet w głupim wentylatorze zasilacza mamy podświetlenie L E D, do tego ogromny rezerwuar, hard tubing i już nie wspominam nawet o tym radiatorze na dziewięć wentylatorów sto dwadzieścia milimetrów każdy. I niesamowita sprawa, ja współczuję naprawdę puszczania okablowania do tych wentylatorów, bo to była pewnie naprawdę ogromna katorga. Jestem mega dumny z tego, jak ten komputer wygląda, szczególnie w połączeniu z tapetą z tyłu oraz tym zegarkiem cyfrowym, który naprawdę robi robotę, jeżeli chodzi o wygląd. I nie wiem tutaj, kurde, naprawdę co więcej mogę powiedzieć, stanowisko jest absolutnie nie z tej ziemi i chyba niczego bym nawet tutaj nie dodawał, ewentualnie zupgrade'owałbym komputer za parę naście lat, bo myślę, że wcześniej naprawdę nie będzie potrzeby. Tutaj w ogóle macie całe specyfikacje custom loopa, które jest na tym stanowisku. Niestety jest tego za dużo, żebym przybliżał wam to wszystko po kolei, natomiast jak widzicie, jest tego naprawdę ogrom i myślę, że nikt się absolutnie nie zdziwi, że stanowisko z osiemnastoma wentylatorami w komputerze ląduje na dzisiejszym miejscu pierwszym. Jest to jeden z lepszych setupów, jakie na tej grupce widziałem. Dziękuję wam, moi drodzy, za oglądanie. Wpadajcie na eneba kropka com, jeżeli chcecie kupić gry z kodem C D X, macie trzy procent zniżki. Szczególnie teraz w okresie świątecznym polecam to robić, bo można naprawdę bardzo fajne promki dostać. Także linka macie w opisie. Dzięki wam za oglądanie, trzymajcie się ciepło, cześć! Na koniec, moi drodzy, chciałem wam jeszcze raz życzyć wesołych świąt i wesołego nowego roku. Miejmy nadzieję, że będzie spokojniejszy aniżeli dwa tysiące dwudziesty pierwszy.